Ostro.
Utopił się, nie?
Jedzie, jedzie.
Pokażemy mamie, wkurzy się, bo to jej samochód.
Tak?
No, przepisaliśmy na nią. Opa, jaką mamy uklejoną wyciągarę.
Oj tam, oj tam. To sam przejdzie.
A, my tylko na przedzie.
Co na przodzie?
Na tyle tylko jedziemy.
Co?
No.
Czemu?
Nie, no żartuję. Chyba się byśmy nie przyjechali.
Nie, nie przejedzie, to sam tu przejedzie.
Siedzi, siedzi. Pan Wojtek.
Kiedyś tu sam tak szedł, chłopie.
Ale kto?
U nas sam.
Sam? Ale wy macie lepsze opony. Patrz! Patrz, co z naszymi oponami się dzieje.
I leży pan.
Masz oklejone opony!
No.
Jakbyś miał...
Do drogi.
Płaskie masz!
Nie przejdzie.
Przejdzie, patrz.
Nie przejdzie.
A patrz.
Ogień trzeba było mu. Pełny ogień i przejdzie.
Ogień, gościu.
No.
My mieliśmy niedawno zepsuty samochód.
Tak?
A to dopiero ogień. Widziałaś moją siostrę, jaka wredna?
No. Kiedyś jak tam przejeżdżała, no to miała taką minę.
<laughs> Wiem.
To się rozwalało.
Horror. Już mogę przestać!